Przegłosowana uchwałą Rady Miasta z dnia dziewiętnastego grudnia. Najistotniejszymi zmianami w opłatach i czasie na przejazd jest zlikwidowanie biletu dwudziestominutowego na linie zwykłe i pospieszne. W miejsce biletu dwudziestominutowego wprowadzono piętnastominutowy. Pojawiły się również dwa nowe bilety, bilet seniora i bilet aktywizujący bezrobotnych.
Zarząd Dróg jest już w posiadaniu wszystkich biletów, jak również stosownych dopłat do obowiązującej taryfy. Od tego tygodnia rozpoczęliśmy już rozwożenie tych biletów nowych na kasy. W pierwszej kolejności zaopatrzymy nasze kasy, kasy Zarządu Dróg, następnie punkty handlowe.
Po pierwszego marca stare bilety nie tracą swojej ważności, trzeba tylko dokupić odpowiednią dopłatę. I tak do biletu za dwa dwadzieścia trzeba będzie dokupić bilet za osiemdziesiąt groszy, by uzyskać bilet półgodzinny za trzy złote. Taka sama zasada jest, jeżeli chodzi o bilety ulgowe. Ważne, by skasować oba bilety w tym samym czasie. Jednak nie do wszystkich biletów obowiązują dopłaty. Po pierwszego marca osoby podróżujące na biletach za złoty dziesięć będą to robiły na własną odpowiedzialność w przypadku kontroli. W tym wypadku najbezpieczniej będzie wymienić je na nowe w punktach Z D I T M-u.
Mamy również już w magazynie stosowne dopłaty do biletów jednorazowych, a więc bilety jednorazowe obecnej taryfy nadal obowiązują wraz ze stosowną dopłatą i te dwa bilety należy skasować jednocześnie.
Nowe bilety wiążą się z podwyżkami i to sporymi. Bilet miesięczny na wszystkie linie podrożał aż o szesnaście złotych, bilet imienny na jedną linię o dziesięć złotych. Ale tych podwyżek jest znacznie więcej. My zapytaliśmy mieszkańców, co sądzą na temat podwyżek i czy rzeczywiście są potrzebne.
Uważam, że jest zbyt wielka. Ponieważ ludzie często jeżdżą po mieście, załatwiają różne sprawy i tak dalej i to, to jest, w ciągu miesiąca za duże koszta wychodzą.
Jak to wiadomo, podwyżki zawsze nie są atrakcyjne <laughs> dla pasażerów, ale jak już muszą być, no to trudno.
Rząd po prostu nie spisuje się w tych sprawach, naprawdę, bo ludziom nie pomagają. Utrudniają życie i młodzieży, i, i pracującym ludziom. Zarobki niestety też nie idą w górę, a reszta niestety żywność, inne sprawy, tak jak paliwo, jak, jak bilety, ceny biletów. No.
Myślę, że jest ona niepotrzebna, ponieważ ludzie narzekają, że za dużo samochodów jeździ, a z racji takiej, że są podwyżki cen biletów, ludzie zaczną się przerzucać na samochody znowu, zamiast jeździć autobusami, tramwajami i znowu zaczną się korki na ulicach i zatłoczone miasta.
Ja jeszcze jeżdżę na ulgowej sieciówce, więc no aż dla mnie podwyżka osiem złotych to nie jest jeszcze taka tragedia. Słyszałam tylko, że będą jakieś inne czasowe bilety, co będzie pewnie się dość ciężko do tego przyzwyczaić. No pewnie będzie gorzej, jak już skończy mi się legitymacja studencka i będę musiała płacić całe bilety. Ale póki co benzyna poszła w górę, więc ja akurat się tej podwyżki spodziewałam.
Zdania na temat tego, czy standard szczecińskiej komunikacji jest tak wysoki, żeby podwyższać ceny biletów, są podzielone. Młodzi ludzie rozumieją, że podwyżki biletów spowodowane są podwyżkami w całym kraju, ale także zauważają, że nowych składów w Szczecinie przybywa.
Przetarg został ogłoszony, rozpoczęła się procedura e, związana z wyłonieniem wykonawcy dwudziestu dwóch nowoczesnych tramwajów niskopodłogowych. Przetarg odbywa się dwustopniowo. E, W tej chwili firmy, które chciałyby wykonać tramwaje dla Szczecina, złożyły swoje wnioski o dopuszczenie do postępowania. Są to cztery firmy. W tej chwili są te wnioski oceniane. Jeżeli wszystko będzie w dokumentach zgodnie z prawem, wszystkie cztery firmy zostaną dopuszczone do składania już konkretnych ofert.
Nowy tabor ma trafić jeszcze w tym roku do miasta. Tymczasem pamiętajmy, że od pierwszego marca zmieniają się ceny biletów i czas przejazdu. Wszystkie zmiany dostępne są na stronie internetowej Zarządu Dróg i Komunikacji Miejskiej.